Witam, pozdrawiam z głębin filozofii stoickiej. W dzisiejszym filmie omówimy kilka podstawowych prawd, które często są pomijane w złożonym świecie relacji. Porozmawiamy o pięciu ważnych cechach, które często cenią kobiety, ale z których większość mężczyzn nie jest świadoma. Myśliciele stoicy od wieków poszukiwali sposobów zrozumienia ludzkiej natury i osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Jak więc możemy zastosować te informacje we współczesnych związkach? Tutaj będziemy szukać odpowiedzi na to pytanie. Jeśli jesteś gotowy, wyruszmy w podróż prowadzoną przez stoicką filozofię, aby odkryć, czego naprawdę chcą kobiety.
Samoświadomość.
Samoświadomość jest uważana za podstawowy element stoickiego systemu myślenia i jest krytycznym elementem zrozumienia własnego istnienia. Obiektywna obserwacja siebie, naszych motywacji i reakcji emocjonalnych jest punktem wyjścia do osiągnięcia wewnętrznego spokoju i równowagi sugerowanej przez starożytną filozofię. Filozofowie tacy jak Marek Aureliusz i Epiktet podkreślają, że jednostka powinna stale kwestionować własne myśli i uczucia. Ten rodzaj introspekcji umożliwia podejmowanie rozsądniejszych decyzji i poprawia zdolność radzenia sobie z reakcjami emocjonalnymi. Umiejętność ta pozwala zachować spokój w trudnych sytuacjach i unikać impulsywnych reakcji. Filozofia ta skutecznie przyczynia się także do zwiększania harmonii i zrozumienia w relacjach międzyludzkich. Osoby, które znają siebie i potrafią kontrolować swoje emocje, zachowują się bardziej empatycznie i cierpliwie wobec otaczających ich osób. Poprawia to jakość komunikacji, zwłaszcza jeśli chodzi o nieporozumienia i konflikty. Wreszcie, ta głęboka wewnętrzna świadomość działa jak tarcza przed wpływającymi na nas okolicznościami zewnętrznymi. Umiejętność utrzymania osobistego stanu spokoju i skupienia, bez pozwalania czynnikom zewnętrznym na zakłócanie naszego nastroju, jest jedną z najcenniejszych lekcji, jakie oferuje nam stoicyzm. Lekcja ta pozostaje w dzisiejszych czasach doskonałym źródłem wiedzy o tym, jak zwiększyć swoją osobistą moc.
Odporność emocjonalna.
Odporność emocjonalna jest jak zbroja mentalna, która chroni nas przed chaosem świata zewnętrznego. Stoicy postrzegali tę moc jako krytyczny czynnik naszej odporności na życiowe burze. Zachowując wewnętrzny spokój, możemy stawić czoła nieoczekiwanym wydarzeniom. Aby zyskać odporność emocjonalną na wszelkie wyzwania, jakie może przynieść życie, szczególnie przydatna jest rada Epikteta. Radzi nam, abyśmy zachowali spokój w obliczu wydarzeń, na które nie mamy wpływu. To jest rdzeń odporności emocjonalnej, kontrolowanie własnych reakcji, a nie pozwalanie, aby zdarzenia nami kontrolowały.
Aby rozwinąć tę zdolność, musimy często poddawać się próbom mentalnym i ćwiczyć umysł za pomocą codziennych medytacji. W swoich osobistych pismach Marek Aureliusz szczegółowo wyjaśnia, jaki rodzaj dialogu wewnętrznego prowadził, aby przezwyciężyć trudności, jakie napotkał. Proces ten pozwala nam głębiej zrozumieć siebie i odkryć, w jaki sposób możemy zbudować silniejszy fundament emocjonalny. Odporność emocjonalna również wzmacnia nasze relacje. Osoby opanowane emocjonalnie mogą być bardziej wrażliwe i rozumieć potrzeby emocjonalne innych. Dzięki temu możemy nawiązywać bardziej zrównoważone i harmonijne relacje zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. W końcu odporność emocjonalna to nie tylko osobista siła, ale także narzędzie, które daje nam siłę w naszych relacjach z otoczeniem. Rozwijanie tej umiejętności staje się dla nas zarówno tarczą, jak i przewodnikiem w obliczu trudności życiowych. Proste życie. Proste życie to koncepcja, która często wysuwa się na pierwszy plan w naukach stoickich, a minimalizm propagowany przez tę filozofię zachęca człowieka do prowadzenia życia bardziej sensownego i oryginalnego poprzez oczyszczenie swojego życia z niepotrzebnych zawiłości. Stoicy wierzą, że proste życie przynosi człowiekowi wewnętrzny spokój i minimalizuje stres świata zewnętrznego. Prostota nie oznacza jedynie ograniczenia liczby elementów fizycznych. Chodzi także o uregulowanie naszej przestrzeni mentalnej i emocjonalnej. Marek Aureliusz argumentuje, że zmniejszenie złożoności życia zwiększy zdolność człowieka do autorefleksji i samodoskonalenia. Oznacza to, że jednostka jest narażona na mniej wpływów zewnętrznych i może bardziej skupić się na własnych motywacjach wewnętrznych. Przyjęcie prostego stylu życia stwarza również zdrowszą dynamikę w relacjach międzyludzkich. Aby nasze interakcje z ludźmi były bardziej znaczące, stoicy zalecają spędzanie czasu wartościowo i nawiązywanie kontaktu z ludźmi, których uważają za naprawdę wartościowych. Pomaga nam to budować głębokie, wspierające więzi, a nie powierzchowne relacje. Podsumowując, prowadzenie prostego życia leży u podstaw filozofii stoickiej i ten styl życia zapewnia liczne korzyści zarówno na poziomie indywidualnym, jak i społecznym. Zwiększa nasz wewnętrzny spokój, ale jednocześnie czyni nas bardziej odpornymi na wpływy świata zewnętrznego i pozwala skupić się na elementach, które czynią nasze życie naprawdę wartościowym.
Otwarta i szczera komunikacja.
W myśli stoickiej ogromne znaczenie ma otwarta i szczera komunikacja. Takie podejście promuje uczciwość i szacunek w relacjach, umożliwiając w ten sposób zakorzenienie się zaufania i zrozumienia między jednostkami. Stoicy radzą unikać wszelkiego rodzaju wprowadzających w błąd zachowań i słów. Według nich unikanie prawdy nie tylko szkodzi związkom, ale także powoduje niepokój w wewnętrznym świecie jednostki. Epiktet podkreśla, że szczerość i uczciwość są kamieniami węgielnymi charakteru człowieka.
Kłamstwo oddala człowieka od jego prawdziwego ja i powoduje wewnętrzne konflikty. W tej filozofii otwartość w komunikacji obejmuje nie tylko dzielenie się dokładnymi informacjami, ale także otwartość emocjonalną. Otwarte wyrażanie naszych uczuć pogłębia wzajemne zrozumienie i tworzy zdrowszą podstawę w relacjach. Marek Aureliusz argumentuje, że szczerość ludzi we wzajemnych interakcjach zwiększy harmonię i współpracę w społeczeństwie. Podsumowując, otwarta i szczera komunikacja zajmuje fundamentalne miejsce w relacjach jednostki zarówno ze sobą, jak i innymi. Chociaż prowadzi nas to do ustanowienia bardziej autentycznych i solidnych relacji, zapewnia nam również wewnętrzną integralność i spokój. Stoicyzm sugeruje, że ten rodzaj komunikacji zapewnia znaczne korzyści zarówno na poziomie indywidualnym, jak i społecznym.
Niezależność.
Niezależność reprezentuje oryginalność i osobistą autonomię w filozofii stoickiej. Filozofia ta przywiązuje wagę do tego, aby jednostka była samowystarczalna, czyli zdolna do osiągnięcia stanu wewnętrznego zadowolenia i szczęścia, niezależnego od czynników zewnętrznych. Stoicy definiują niezależność osobistą jako zdolność do uwolnienia się od wpływów świata zewnętrznego i swobodnego podejmowania własnych decyzji. Zwiększa to pewność siebie jednostki i wzmacnia jej zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami, jakie niesie ze sobą życie. Seneka stwierdza, że niezależność chroni człowieka przed byciem niewolnikiem warunków zewnętrznych i daje możliwość działania z wolną wolą. Ta autonomia jest również niezbędna dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego jednostki. Kiedy człowiek rozumie swoje własne potrzeby i pragnienia i działa zgodnie z nimi, ma szansę na prowadzenie bardziej zrównoważonego i szczęśliwego życia. Marek Aureliusz podkreśla, że poznanie siebie i zaufanie swojemu wewnętrznemu przewodnikowi jest najsilniejszą tarczą przed wszelkimi trudnościami, jakie może napotkać człowiek. Niezależność zachęca również do zdrowych granic w związkach. Osoby, które zachowują swoją indywidualność i potrafią stanąć na własnych nogach, stają się mniej zależne od innych. Przyczynia się to do rozwoju zdrowszych relacji opartych na wzajemnym szacunku i równości. W filozofii stoickiej niezależność jest uważana za jeden z kluczy do dobrobytu zarówno indywidualnego, jak i społecznego. Umożliwia to jednostce budowanie zarówno świata wewnętrznego, jak i relacji zewnętrznych na solidnych podstawach, pomagając jej w ten sposób być lepiej przygotowanym i odpornym na wszelkiego rodzaju wahania, jakie niesie ze sobą życie. Bycie pewnym siebie. Kobiety często uważają pewnych siebie mężczyzn za atrakcyjnych. Pewność siebie odzwierciedla twoją pewność co do swoich decyzji i umiejętności, co pomaga ci stać się bardziej atrakcyjnym partnerem.
W filozofii stoickiej pewność siebie wiąże się z rozwojem realistycznej samooceny i stanowczym przeciwstawieniem się wpływom zewnętrznym. Marek Aureliusz podkreśla, że pewność siebie jest odzwierciedleniem osobistej siły i integralności. Osoba pewna siebie wykazuje niezłomną postawę wobec wyzwań życia, a ta postawa dodaje pewności siebie otaczającym ją osobom. Pewność siebie pozwala także kierować swoimi decyzjami i działaniami w sposób, który uważasz za właściwy, bez konieczności zastanawiania się dwa razy. Aby praktycznie rozwinąć pewność siebie, możesz przyjrzeć się swojemu wewnętrznemu dialogowi i trzymać się z daleka od samodeprecjonujących myśli. Dodatkowo, nauka zachowania spokoju i kontroli w trudnych sytuacjach pomoże Ci wzmocnić tę cechę. W rezultacie bycie pewnym siebie nie tylko tworzy osobisty sukces, ale także tworzy solidną podstawę w relacjach. Pozwala to na zwiększenie wzajemnego szacunku i atrakcyjności oraz pomaga budować silniejsze więzi w związkach.
Kreatywność i innowacja.
Większość kobiet pociągają mężczyźni, którzy są kreatywni i innowacyjni. Takie cechy świadczą o tym, że mężczyzna jest otwarty na oderwanie się od przeciętności i doskonalenie siebie, co tworzy świeżą i dynamiczną atmosferę w związkach. Filozofia stoicka propaguje ideę ciągłego uczenia się i samoodnawiania, gdyż przyczynia się to do psychicznego i duchowego rozwoju jednostki. Seneka mówi, że życie jest nieustannie zmieniającym się przepływem i że można przetrwać, pozostając elastycznym i ucząc się nowych rzeczy w tym przepływie. Jest to bezpośrednio związane z kreatywnością i innowacyjnością, jaką człowiek włącza do swojego życia. Innowacyjne podejście oznacza wyjście poza codzienną rutynę i poszukiwanie nieszablonowych doświadczeń. Praktycznie rzecz biorąc, podjęcie nowego hobby, zdobywanie wiedzy o innych kulturach czy rozwijanie talentów artystycznych może zwiększyć kreatywność i atrakcyjność mężczyzny. W tym procesie wyruszenie w podróż rozwoju osobistego wnosi ogromny wkład zarówno w samą jednostkę, jak i w jej relacje.
Empatia i umiejętność słuchania.
Kobiety na ogół cenią mężczyzn, którzy rozumieją i cenią ich uczucia. Empatia to zdolność zrozumienia stanu emocjonalnego drugiej osoby i okazanie wrażliwości na te uczucia. Filozofia stoicka podkreśla, że kluczową rolę w relacjach międzyludzkich odgrywają empatia i skuteczne słuchanie. Epiktet twierdzi, że słuchanie innych i prawdziwe dzielenie się ich uczuciami to sposób na przezwyciężenie indywidualnego egoizmu. Świadczy to o tym, że cenimy drugą osobę i dbamy o jej doświadczenia życiowe. Bycie skutecznym słuchaczem wymaga nie tylko słuchania tego, co się mówi, ale także rozumienia emocji i intencji leżących u podstaw tego, co się mówi. Praktycznie rzecz biorąc, ćwiczenie technik aktywnego słuchania może zwiększyć Twoją zdolność do empatii. Obejmuje to techniki takie jak powtarzanie słów mówiącego, zadawanie pytań otwartych i przekazywanie mówcy informacji zwrotnych pokazujących, że go rozumiesz.
Dodatkowo bycie wrażliwym na potrzeby emocjonalne innych oraz okazywanie im cierpliwej i wyrozumiałej postawy tworzy głęboką więź w relacjach. W tym filmie odbyliśmy dogłębną podróż ze stoickiej perspektywy, aby zrozumieć, czego naprawdę chcą kobiety i jak możemy odpowiedzieć na te pragnienia. W miarę jak doskonaliliśmy się, dostrzegliśmy, że musimy podejmować bardziej świadome i harmonijne kroki w naszych relacjach. Niezależnie od tego, czy jest to samoświadomość, odporność emocjonalna, czy empatia i umiejętność słuchania, wszystkie te cechy pomagają nam budować zdrowsze i szczęśliwsze relacje. Pamiętaj, że filozofia stoicka zapewnia wskazówki nie tylko dotyczące rozwoju osobistego, ale także wzbogacania i wzmacniania naszych relacji. Kiedy zaczniesz stosować te nauki w swoich związkach, zobaczysz, jak pogłębia się wzajemne zrozumienie i połączenie. Jeśli treść tego filmu była dla Ciebie przydatna, kliknij przycisk lubię to i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej stoickich treści. Czekamy na Twoje komentarze. Napisz do nas, która sekcja jest dla Ciebie najbardziej przydatna i jakie tematy chciałbyś, abyśmy poruszyli w przyszłości. Życzę wszystkim bardziej znaczących i szczęśliwych relacji.